Wyobraźmy sobie, że mamy chorobę, która występuje u pięciu procent populacji. Dla każdego człowieka wykonujemy test, który diagnozuje z dokładnością dziewięćdziesiąt procent. To znaczy dziewięćdziesiąt procent ludzi z pozytywnym wynikiem faktycznie jest chorych, a dziewięćdziesiąt procent ludzi z negatywnym faktycznie jest zdrowych. Załóżmy, że otrzymujesz pozytywny wynik. Jakie jest prawdopodobieństwo, że naprawdę jesteś chory? Poprawna odpowiedź brzmi trzydzieści dwa procent. I może wydawać się nieintuicyjna, w każdym razie mi się taka wydawała, kiedy po raz pierwszy natknęłam się na ten problem. Skoro test ma tak wysoką dokładność, dlaczego miałbyś mieć nawet większe szanse, że twój wynik jest niepoprawny, niż że jest poprawny? Bez sensu, prawda? Ale przecież łatwo to policzyć. Ponieważ choroba występuje u pięciu procent ludzi, na tysiąc osób mamy pięćdziesięciu chorych i dziewięćset pięćdziesięciu zdrowych. Dla każdej wykonujemy test. Spośród pięćdziesięciu chorych, dla czterdziestu pięciu, czyli dziewięćdziesiąt procent, wyjdzie on pozytywny. Z kolei spośród zdrowych dziewięćdziesiąt procent otrzyma negatywny wynik, ale dziesięć procent zostanie błędnie zdiagnozowanych jako chore. To daje dziewięćdziesiąt pięć osób. Mamy więc sto czterdzieści osób z pozytywnym wynikiem testu, z czego tylko czterdzieści pięć to faktycznie osoby chore. Ponieważ jest dwadzieścia razy więcej ludzi zdrowych niż chorych, to nawet przy dość dokładnym teście błędnie zdiagnozowanych zdrowych może być więcej niż poprawnie zdiagnozowanych chorych, co w praktyce sprawia, że wynik testu nie daje nam aż tak pewnych informacji, jakbyśmy się po nim spodziewali. Co ciekawe, w tym przypadku odsetek testów, który okaże się pozytywny, wynosi czternaście procent, czyli prawie trzy razy więcej niż faktyczny odsetek chorych w populacji. A media w tej hipotetycznej populacji podawałyby, że czternaście procent ludzi jest zakażonych, bo to, czy ktoś jest chory, weryfikuje się właśnie wynikiem testu. Oczywiście w tym przykładzie liczby są dobrane tak, żeby łatwo dało się go policzyć i żeby problem był wyraźnie widoczny. Na szczęście w rzeczywistości nasze testy na COVID są znacznie lepsze, co nie zmienia faktu, że te problemy nadal występują. Dokładność testu składa się w zasadzie z dwóch wartości: czułości i specyficzności. Czułość oznacza, ile procent chorych faktycznie dostanie pozytywny wynik, natomiast specyficzność, ile procent zdrowych zostanie zakwalifikowana jako zdrowa. Żeby ująć to bardziej intuicyjnie, wyobraźmy sobie, że chcemy nauczyć maszynę rozpoznawania psów. Dajemy jej prostą regułę. Pies to zwierzę, które ma sierść, cztery łapy i ogon. Test przeprowadzony przez naszą maszynę będzie więc miał wysoką czułość, ponieważ zdecydowana większość psów ma sierść, cztery łapy i ogon. Niestety całe mnóstwo innych zwierząt również je ma, więc maszyna będzie nagminnie mylić inne ssaki z psami. To właśnie jest niska specyficzność.
Standardowe testy R T P C R, które stosuje się w Polsce, mają teoretycznie bardzo wysoką czułość i specyficzność, podchodzącą pod sto procent. Mówię teoretycznie, bo te wartości silnie zależą na przykład od momentu przebiegu choroby, w którym pobrano materiał. W dniu zakażenia wirus nie zdąży namnożyć się na tyle, żeby można było go wykryć. Z kolei po trzech czy czterech tygodniach wciąż mamy pozostałości choroby i wcale nie jest jasne, jaki wynik testu jest w tym momencie tym poprawnym. Znaczenie ma również metoda wymazu. Dokładność może spaść z powodu niewłaściwego przechowywania testu, nieumiejętnego pobrania materiału czy zanieczyszczenia próbki, a nawet błędu przy opisywaniu i raportowaniu wyników. A kiedy naukowcy chcą się przekonać, jaką dokładność faktycznie mają testy w rzeczywistych warunkach, pozostaje jeszcze problem, jak skutecznie ocenić, ilu pacjentów naprawdę jest chorych, żeby móc sprawdzić, ilu z nich wykrył test. Szczególnie czułość jest czuła na rozmaite problemy. W niektórych artykułach szacowano ją nawet na jedynie sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent. Ja przyjmę na razie czułość na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu i dwóch dziesiątych procenta, a specyficzność dziewięćdziesięciu ośmiu i dziewięciu dziesiątych procenta uzyskaną w badaniu, które wydało mi się najszerzej zakrojone. Ale ponieważ sami autorzy mają wątpliwości, a ja dodatkowo się na tym nie znam, można to przyjmować ze sporą dozą nieufności. W Polsce testowane są głównie osoby ze specyficznymi dla COVID dziewiętnaście objawami oraz te, które miały kontakt z potwierdzonymi zarażonymi. Można się spodziewać, że odsetek chorych w tej grupie jest dużo wyższy niż w całym społeczeństwie. Na wiosnę w dziennej grupie przebadanych osób było po parę procent pozytywnych przypadków. Latem odsetek spadł, by jesienią wzrosnąć i sięgnąć aż kilkudziesięciu procent. W styczniu zaczął znów spadać do około dziesięciu procent. Kiedy widzimy komunikaty o liczbie zakażonych czy liczbie przypadków, intuicyjnie rozpoznajemy skrót myślowy. Tak naprawdę to jest liczba osób z pozytywnym wynikiem testu. Relacje między stanem rzeczywistym a wynikami testów można opisać taką prostą tabelką. Większość chorych dostanie pozytywny wynik, tak zwany true positive. Ale zawsze pewna część nie zostanie wykryta, false negative. Podobnie większość zdrowych wyjdzie negatywna, true negative, a dla części test się pomyli, false positive. To, co widzimy w raportach, znajduje się tu, a to, co naprawdę chcielibyśmy wiedzieć, tutaj. Przy idealnie dokładnych testach te wartości byłyby tożsame, przy nieidealnych, ale bliskich ideałowi są na tyle podobne, że możemy zaakceptować skrót myślowy.
Wartości te zależą jeszcze od czegoś, a mianowicie od proporcji osób chorych i zdrowych. Można ją obliczyć, znając czułość i specyficzność testów oraz odsetek pozytywnych wyników. Spróbujmy porównać, jaka była różnica między odsetkiem ludzi z pozytywnym wynikiem a odsetkiem ludzi z faktycznym kowidem wśród testowanych osób w Polsce. Kiedy chorych jest bardzo dużo, spora będzie też liczba false negatives, która zaburza poprawność wyników, zaniżając oszacowanie. Tak było jesienią, kiedy przypadków było bardzo dużo. Natomiast kiedy odsetek chorych jest niewielki, stosunkowo dużo jest false positives, sprawiając, że przeszacowujemy pandemię. W grupie testowanych osób oczywiście. Licząc od końca kwietnia, można oszacować, że wysłaliśmy na kwarantannę ponad sześćdziesiąt siedem tysięcy zdrowych osób i przegapiliśmy podobną liczbę chorych wśród tych, którzy poddali się testom. I to prowadzi mnie do właściwego tematu, czyli problemów z masowym testowaniem. Taką szeroko zakrojoną akcję przeprowadziła na przykład Słowacja, zgarniając za to zarówno pochwały, jak i sporo głosów krytyki. Można powiedzieć, że testowanie okazało się logistycznym sukcesem. Przetestowano ponad trzy i sześć dziesiątych miliona ludzi, z czego jeden przecinek zero sześć procent otrzymało pozytywne wyniki. Wielu zakażonych, nawet tych, którzy nie mieli żadnych objawów, można było wysłać na kwarantannę, żeby uniknąć transmisji wirusa. Pomogło to też zidentyfikować regiony z najpoważniejszą sytuacją epidemiczną. Na Słowacji wykorzystano testy antygenowe, które są tańsze i szybsze, ale mają znacznie niższą czułość. Studium, z którego wzięłam specyfikację dla testów R T P C R, podaje czułość na poziomie pięćdziesiąt sześć i dwie dziesiąte procent, a specyficzność dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent. Przyjmując takie wartości, można obliczyć, że rzeczywisty odsetek chorych wynosi tuż poniżej procenta. Masowemu testowaniu umknie prawie szesnaście tysięcy zakażonych osób, które dostaną błędny negatywny wynik. dwadzieścia tysięcy osób zostanie poprawnie zaklasyfikowane jako chorzy, ale aż osiemnaście tysięcy zdrowych otrzyma pozytywny wynik. To oznacza, że Słowak z pozytywnym wynikiem ma tylko jakieś pięćdziesiąt procent szans, że faktycznie jest chory. A gdyby specyficzność testów była w rzeczywistości niższa o choćby pół punktu procentowego, liczba false positives może skoczyć nawet do trzydziestu sześciu tysięcy, sprawiając, że ten odsetek wyniesie zaledwie pięć procent, a skala pandemii okaże się grubo przeszacowana. Dla określonej czułości i specyficzności testu można narysować linię zależności między pewnością, jaką daje Ci pozytywny wynik, a odsetkiem chorych w populacji. Im niższa skala zakażeń w testowanej grupie, tym mniej pozytywny wynik może być uważany za faktyczny wyznacznik choroby. Dlatego w Polsce na początku pandemii taki wynik był trochę jak rzut monetą.
Podsumowując, jeśli testujemy głównie ludzi z objawami lub kontaktem z zarażonymi, czyli ludzi, którzy generalnie mają dużą szansę być chorzy na COVID, to nawet przy nieco gorzej działających testach nasze oszacowania będą dość bliskie rzeczywistości. Minus nie wiemy nic o skali pandemii poza testowaną grupą. Z kolei masowe testowanie daje informacje o prawie całej populacji, ale te informacje będą obarczone dużym błędem. Jeśli chcecie poeksperymentować, jakby to wyglądało, gdyby przyjąć inne własności testów, możecie to zrobić w tym arkuszu, podlinkowanym w opisie.